Cześć, witam wszystkich na kanale, czas na pierwszy zimowy konkurs, a dokładnie trzeci Pucharu Świata w skokach narciarskich. A że pierwszy na śniegu, świadczy o tym hybrydowa inauguracja w Wiśle. Na starcie siedmiu Polaków: Aleksander Zniszczoł, Jakub Wolny, Stefan Hula, w rzeczywistości Tomasz Pilch, tutaj Stefan Hula, bo lepsze wyniki miał w Wiśle tu. E, Kamil Stoch, Dawid Kubacki, Paweł Wąsek i Piotr Żyła. Każdy z nich będzie walczył tu o punkt, a Dawid o obronienie żółtego plastonu lidera Pucharu Świata. Jakby Dawid po ruce tutaj oczywiście, bo w rzeczywistości raczej mu starczy ta jego przewaga. A tutaj Ryo jest groźny. Plus skocznia, na której nie lubię w tej grze skakać, niestety. Ciężko na niej się dość skacze, ale pierwszy z naszych, Jakub Wolny, on za tą, tą skocznię lubi. Tylko on na wszystkie jego starty tylko raz nie punktował. W zeszłym sezonie, jak będzie teraz? Jakub Wolny. Dobre wyjście z progu i skok ciągnął, ale czy starczy na awans? Nie wiem. siedem punktów dodanych, sto dwanaście i pół metra i trzydziesta czwarta pozycja. Jak na razie poza konkursem Kuba Wolny. Niestety. Finowie niby dość słabo, ale wszyscy z awansem. Co nie można powiedzieć o naszych. Aleksander Zniszczoł. Wywalczył limit podczas ostatniego Grand Prix i dzięki temu raczej ten start tu, tutaj. Jaki będzie skok teraz? Dobre wyjście z progu i ładna położona sylwetka w locie i to genialna próba Aleksandra Zniszczoła. sto trzydzieści trzy metry. Ale miał dobre warunki, tylko dwa punkty dodane za wiatr. Co nie zmienia faktu, że prowadzi aktualnie w kwalifikacjach z dużą, ponad dziesięciopunktową przewagą nad Konstantinem Schmidtem. I czas na najbardziej doświadczonego polskiego zawodnika, Stefan Hula. Potwierdził dość dobrą formę w Wiśle, punktując. A jak będzie teraz? Stefan Hula. Niska sylwetka w locie i krótko, niestety. sto pięć i pół metra, siedem ponad punktów dodanych i pięćdziesiąta druga pozycja na pięćdziesięciu trzech zawodników. Nie ma szans, że ujrzymy Stefana w konkursie. I teraz Paweł Wąsek, naj, no, najmłodszy zawodnik K D A. Wielkie nadzieje, że to będzie sezon, w którym w końcu zajmie wysokie pozycje. Bo ostatnie dwa było niby to szóste miejsce raz się zdarzyło. I zdarzało się, że był numerem cztery jak w zeszłym sezonie, a tutaj krótko niestety. Po dobrej Wiśle bez awansu.
I to po naprawdę bardzo krótkim skoku. Na buli wylądował. Ale brakuje tego czegoś, czyli takich miejsc w dziesiątce pojedynczych, bo w niższym tagile tam się działy różne rzeczy. Jak choćby Lackner czwarty Zniszczoł, wtedy szósty był. I teraz Piotr Żyła. Mimo różnych rzeczy, co robił na progu, to jest legendą w polskich skokach. I w locie też. Zdobył medal w Oberstdorfie złoty. Brązowy w Lahti, a jak będzie w tym sezonie? W Planicy będzie bronił swojego medalu. Na razie ma awans do konkursu, co jest najważniejsze. sto osiemnaście metrów, aż dziesięć punktów dodanych za wiatr i siedemnasta pozycja. Trudno było w takich warunkach cokolwiek zrobić. Olek Zniszczoł cały czas prowadzi. Pozostało trzech zawodników do końca, w tym dwóch Polaków. Kamil Stoch. Jaki jest skok Kamila? Niestety zdyskwalifikowany w drugim konkursie w Wiśle. Trzymajmy kciuki za naszego mistrza olimpijskiego trzykrotnego. Kamil Stoch. Wysoko wyszedł z progu i przekracza punkt konstrukcyjny. sto dwadzieścia dwa metry, ale tylko cztery punkty dodane za wiatr i dwudziesta druga pozycja. Na pewno oczekiwał trochę więcej po swojej próbie. Stefan Kraft prowadzi w kwalifikacji z Halvorem Egnerem Granerudem. I został jeden, Dawid Kubacki. Jak na razie tylko trzech naszych zawodników w konkursie. Wiadomo, że będziemy jednego w trójce w kwalifikacjach, ale czy Dawid... Trzymajmy kciuki, po prostu przeszedł te kwalifikacje i pokazał, co potrafi w konkursie. Dawid Kubacki. Dobrze leci nad zeskokiem, ale krótko. sto trzynaście metrów, trzy tylko punkty dodane i niestety niespodziewanie nie ma Dawida Kubackiego na starcie pierwszej serii konkursu. Mógł jeszcze pociągnąć te dwa trzy metry, co najprawdopodobniej mogło mu dać przepustkę do awansu. I gdyby jeszcze wylądował podobnie, to byłyby wysokie noty. A nie chciał ryzykować upadkiem. Niestety tylko trójka Polaków w konkursie. Bardzo zły wynik naszych reprezentantów. Jedynie na plus może chyba Olek Zniszczoł stwierdzić ten konkurs, bo trzecie miejsce w kwalifikacji, znaczy o kwalifikację chodzi. I pierwszy z naszych, Aleksander Zniszczoł, trzydziesty trzeci numer startowy. Na pewno celem jest być w top trzynaście, mieć pewien awans do finału. Aleksander Zniszczoł.
Również podobnie jak w kwalifikacjach dobrze wyszedł z progu, ale niżej leciał, ale mimo wszystko skaczał w okolicach stu trzydziestu metrów. sto, nie, na sto dwadzieścia sześć, ale wysokie bardzo noty, jest liderem Aleksander Zniszczoł. Jak na razie dla niego ten weekend się rozpoczyna bardzo dobrze. Jak będzie w przypadku naszej pozostałej dwójki w konkursie? Piotr Żyła. Zawodników biorących udział z Polski w konkursie jest najstarszy, gdyż Stefan Hula odpadł. Jaki będzie skok Piotra Żyły? Jaki będzie skok naszego reprezentanta? Trzymajmy kciuki za jak najlepszą próbę. Dobrze wyszedł z progu i to jest genialna próba Piotra Żyły. Będzie obejmował prowadzenie. Po sto trzydziestu trzech i pół metrowym skoku. Mało punktów dodanych, ale mimo wszystko jest liderem Piotrek. Przed czołową dziesiątką klasyfikacji generalnej. Znaczy nie całą czołową dziesiątką, bo nie ma tam Dawida choćby. Ale przed najlepszymi teraz. Pozostała dwójka aktualnie prowadzi Piotr Żyła. I jaki będzie skok Kamila Stocha? Trzymajmy kciuki za naszego mistrza. Brakuje mu zwycięstwa na tej skoczni, więc może teraz. Kamil Stoch. Bardzo dobrze trafił na progu Kamil. I szybuje wysoko nad zeskokiem i to jest genialna próba naszego mistrza olimpijskiego trzykrotnego. sto trzydzieści siedem metrów, bardzo dużo punktów dodanych i jest liderem Kamil Stoch. Z ponad dziesięciopunktową przewagą nad Piotrem Żyłą. Trzeci Daniel Huber, którego nie będzie na Rukatunturi. Z powodu kontuzji Ryoyu Kobayashi rozdziela Polaków. Dziesiąty jest również Olek Zniszczoł. Szkoda, że reszta naszych nie wszedła, nie przeszła kwalifikacji, bo mógł być to dla nas bardzo dobry konkurs, a mimo wszystko jest, bo trzech zawodników mamy w czołówce. Kilka nowych zawodników również punktuje. W ogóle mundial się zaczął. Remis dla Polski, dobrze, w końcu od osiemdziesiątego szóstego po raz pierwszy nie przegraliśmy meczu otwarcia. A wtedy ostatni raz wyszliśmy z grupy, więc może to się znowu uda, ale teraz dziesiąty po pierwszej serii, Aleksander Zniszczoł. Jaki będzie skok Olka? Potrzebuje stu trzydziestu sześciu metrów wyprowadzić. Ciężko będzie, żeby tyle skoczył, ale stać go możliwe, że na to. A niestety tu będzie spadek na trzydziesty. Powiedzmy, że dyskwalifikacja. Już raz miał sytuację w Sapporo w dwa tysiące piętnastym roku, gdzie był wysoko po pierwszej serii. Zajął w drugiej też dobre miejsce, został w drugiej zdyskwalifikowany. Niestety skończyło się na trzydziestym miejscu, ale to byłaby wtedy druga w karierze, a aktualnie to już byłaby trzecia miejsce w czołowej dziesiątce. I teraz trzeci na półmetku rywalizacji. Piotr Żyła, sto dwadzieścia osiem i pół metra wyprowadził. Trzymajmy kciuki za Piotrka. On na tej skoczni stał na podium kilka razy. Piotr Żyła.
Dobre wyjście z progu naszego reprezentanta. I to jest bardzo dobra próba Piotra Żyły. sto trzydzieści trzy i pół metra, pięć punktów dodanych za wiatr i jest liderem. Z dużą przewagą dziewięć punktów nad Markusem Eisenbichlerem. I teraz zobaczmy skok Ryoyu Kobayashiego. Bo po tym skoku będziemy być może wiedzieć, czy Polak wygrał konkurs, bo zostanie tylko Kamil. Ryoyu Kobayashi nie ma zbyt mocnego wiatru z tyłu skoczni. Dobrze wyszedł z progu, szybuje wysoko nad zeskokiem. I genialna próba Ryoyu Kobayashiego. Chyba nie uda się nikomu odebrać, ale tylko dwa punkty dodane miał. Naprawdę jeden z najlepszych warunków, ale rekord skoczni pobity w takich warunkach mimo wszystko. Nie ma szans, że Kamil to wygra. Chociaż Kamil pokazywał już wielokrotnie, że nawet jak nie było szans, potrafił zrobić coś niczego. Kamil Stoch! Dobre wyjście z progu Kamila i szybuje wysoko nad zeskokiem i skacze w okolicach stu trzydziestu ośmiu metrów. sto trzydzieści siedem i pół, pół metra dalej niż w pierwszej serii. Wysokie noty, trochę więcej punktów dalej niż Ryoyu, a niestety druga pozycja. Ale trudno było z takim skokiem Ryoyu w finale dyskutować. Ogólnie dobry konkurs Polaków, dwóch naszych na podium. Pamiętajcie, by czerwony przycisk zmienić na szary i zostawić łapkę w górę. Dwóch Finów w końcu zapunktowało. Ryoyu zdeklasował po prostu resztę stawki tym drugim skokiem. sto czterdzieści dziewięć metrów. Przy wietrze z tyłu skoczni to jest wręcz niemożliwe na tej skoczni, by takie coś się wydarzyło. A jednak pokazuje, że jest faworytem do wygrania kryształowej kuli. Oczywiście w rzeczywistości aż tak nie jest, bo jest kwalifikowany w drugim konkursie w Wiśle. Pierwsze miejsce siódme chyba po awansie za dwudziestego któregoś. A tutaj Dawid odpadł i stracił swoje prowadzenie. Zobaczmy jeszcze tylko klasyfikację generalną Pucharu Świata i Pucharu Narodów. Kamil Stoch drugi raz na podium w tym sezonie. Ale fajnie byłoby, jakby w rzeczywistości również nasi zawodnicy e, tak zakończyli pierwszy konkurs, czyli dwóch na podium. Mamy trzech skoczków w dziesiątce. Może drugi konkurs będzie jeszcze lepszy. I zobaczmy jeszcze Puchar Narodów zaraz. Japończycy ogólnie poza Ryoyu skaczą słabo, a wręcz bardzo słabo, ale mamy wielką przewagę nad Austrią. Więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i cześć!